Ale bez kitu, czat, patrzcie to. To, diables, ja zaczynałem od Kupa Kip, kijek prawdy. czterdzieści osiem tysięcy wyświetleń. To jest przekłamane, bo tu było z dziesięć.
O kurde.
Jej, South Park, zabieram się do oglądania. Blowek. siedem lat temu, prawdziwy Blowek, kliknijmy.
O, o to ten od...
Verified, tak, to ten od, na przykład testujemy popularne lifehacki.
O. Nie, nie, myślałem, że on wtedy poznał, że ty jesteś jego kamerzystą. On o tym jeszcze nie wiedział, ale już wtedy poznał i dlatego skomentował, tak?
Jaki spokojny Ewron, w dwa tysiące dwudziestym na streamach na Twitch to tak nie wygląda X D. Kto ogląda w dwa godziny, ale masz super głos, siedem lat temu. Czat, wiecie, jaki to był mój... Uwaga, dla porównania to jest ten sam mikrofon, ok? Ten sam mikrofon. Uwaga.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie w nowej, a zarazem pierwszej serii na moim...
Tutaj były w Reaperze osiem fi-, osiem filtrów było.
Co jest?
osiem filtrów było, bez kitu. To jest ten sam mikrofon, w sensie nie tam ten sam komputer, no ale to nie ma znaczenia, jaki jest komputer. Ten sam mikrofon, tak samo ustawiony, ta sama głośność. I później było, siemanko, z tej strony Ewron i teraz...
Siemanko, z tej strony Ewron i
To nie jest Craigazm, czat, bo to jest jak na autotune, no nie można powiedzieć, że to jest mój głos, to ja tak nie brzmię, no come on.
O mój Boże, jaki...
<laughs> A o, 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 przepraszam, oszustwa na YouTubie?
I ten YouTube przekłamany!
Nie!
witajcie w nowej, a zarazem pierwszej serii na moim kanale.
Mój świat runął.
Pomyślałem, że pierwsza seria powinna być z takiej bardziej lightowej gry, a z racji iż...
Dobra, bo ludzie chcieli kijek prawdy sprawdzić.
W ogóle...
Patrz, drugi materiał, autentyczny, bo już, bo trzynaście tysięcy wyświetleń.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie.
I dalej zakłamany materiał.
Ale masz podobny głos do kogoś.
Do kogo?
Jeszcze nie wiem, możesz zostawić na chwilę? Czekaj.
Wiesz, skąd ja miałem te filtry? Od Blowka.
Super, że wytłumaczyłeś Pepolowe, ale pogrze idziesz do ekipy?
Oho.
Najpierw oglądane tylko było, a teraz już spotkania, kozak.
Jak Rezi. No, wiecie, bo, Bl-, ja, bo ja nie ogarniałem, jak sobie miksować głos i Blowek mi powiedział, słuchaj, nagraj sobie świeży głos w O B S-ie czy tam gdzieś i potem wrzuć to do Reapera i ja ci powiem, co klikać. I tam wiesz, bass boost, radio announcer voice boost, nie? Coś tam i wiesz, tak po prostu wjeżdżam i wszystko, jak jest filtr i możesz go ustawić od zera do stu, to ja wszystkie filtry na sto dawałem, nie? I wtedy siemanko.
Siemanko, ja nie jestem Ewron, a to nie jest kijek prawdy.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie w drugim odcinku z gry South Park Kijek Prawdy.
<laughs> Szkoła.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie.
E, a tu już coś inaczej było, to już było gorzej.
Siemanko, z tej strony Ewron. Siemanko, z tej strony Ewron i
Molka giga brzmiałeś jak brat Jimiego.
Jakieś tło miałem.
Do setki ci zabrakło trochę tam przekręcić.
Brat.
witajcie w trzecim już odcinku z gry
Ej, tu chyba nie była setunia walnięta, nie?
<laughs>
South Park Kijek Prawdy.
Jakiś nierozluźniony ten głos.
No to ja jestem! <laughs> Ludzie mówią, że to nie ja, nie, no nie mogę, wy jesteście ulani, czy o co chodzi? To ja jestem! Halo, tu Ewron. Dla weryfikacji buta w następnym odcinku na głowę dam.
Ostatnio skończyliśmy odcinek przed domem Tokena, którego musieliśmy zrekrutować do naszego Kupa Ekip.
Co? <laughs> Jak ja mówię? Ej, nie wiem. Ja chyba nawet nie mogę tak teraz mówić. Siema, czekaj, bo ja się za bardzo uśmiecham.
Mm, dawaj, dawaj.
Nie, nie mogę patrzeć na ten czat. Odwrócę się.
Smile bu.
<laughs> Nie, no nie mogę, bo i tak sobie wyobrażam, co oni piszą. Yy, okej. O, aktorstwo, aktorstwo! Się... <laughs> Nie, no nie mogę, stulić ryję.
I dostaliśmy
<laughs> Dobra, aktorstwo.
A jeszcze raz, usłyszę, usłyszę.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie w trzecim już odcinku.
Siemanko, z tej strony Ewron i witajcie w trzecim już odcinku z gry. Ewron ma teraz tą samą manierę głosu, trzeba, to jest wszystko fotomontaż, mówię wam. Tu jest tyle filtrów nawalanych, że ja pierdzielę. No a nie dziwię się, wiesz, chcesz lepiej brzmieć, no nie? Na YouTubie, no bo co, to jest dwadzieścia minut, które, uwaga, po samym nagraniu materiału możesz się kontrolować, zboostować coś tam na, na Twitchu, tak nie możesz. Więc tu jest autentyczność. No a nie mówię, że na YouTubie jest gorzej, mówię, że wszyscy są w szoku, że ja brzmiałem inaczej, kiedy to był nawet ten sam mikrofon.
Siemanko, z tej strony
Nie, Gerdzio, ja nie jestem w ekipie, nie wiem, czy, czy wy ulani jesteście? Nie, ja... Jezus Maria, się.
Ewron i witam was już chyba w czwartym
Ja tylko w gości sobie jadę. Pochillować.
A w ogóle a propos Karolaka z środowego, no nie?
odcinku z gry South Park.
No, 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 no.
To wiesz, jak możesz zrobić? Jutro poranny stream, a potem nocny drunk stream, żeby się przedłużył na środę i masz bez Karolaka i masz luz.
Bez kitu. Ej, osiem ka wyświetleń?
Siemanko,
Fatalnie poszedł ten film.
z tej strony Ewron i witam was w piątym już...
Kurczę, to im dalej w las, tym gorzej. Ej, to sobie ja już też przestaję grać na stream. <laughs>
siedem ka wyświetleń?
Ale mamy teraz... Elf.
A tu już osiem, jest comeback, odbijam się. Algorytm mnie nie dobił.
Siemanko, z tej strony...
siedem ka?
Siemanko!
Chyba jednak cię dobił.
pięć ka?
Chyba jednak cię dobił.
Siemanko!
Jezus Maria! Sam sobie lajkowałem! Kończę się! <laughs> No nie! Halo!
Nie spoileruj mi!
Zbliżasz się ku końcowi! O nie, on nie mówił o grze. Co ci nie spoilerować gry?
No bo ja nie grałem w to, no.
No przecież nie puszczam tych odcinków!
No ale jakieś pokazujesz sceny, a ja wiem, gdzie to jest szkoła.
Ale to, to jest róż, to są róż, to jest różny scenariusz, stary. Tą grę możesz zakończyć po w drugim odcinku.
Serio?
Odcinek dla dorosłych.
Piątym od...
Ja umarłem.
O, tego ci nie puszczam, bo to jest actually grube. pięć ka wyświetleń.
Siemanko!
O, aborcja, dwadzieścia sześć ka. No, <laughs> wiadomo.
Siemanko!
A podobno kontrowersje. Jakie ja miniaturki robię? Zresztą Kanada, <laughs> odcinek trzynasty. No za, za miniaturkę ja bym stwierdził, nie, bro, nie, tak nie gadamy. sześć ka.
Hej, siemano, tu
Hej! Nie, no czat. Ale wykręt, bez kitu. LOL, przed chwilą oglądałem poprzedni odcinek i już drugi iks de. Co magika, dać South Parka, przy kinie masz kanały, wejdź do nich, tam będzie trzeba użyci Nagasaki, tam będzie fajny set.
Ewron i witam was. Mieli ze sobą
A ta gra jest fajna, bo ona z trzy D zamienia się na taką dwa D normalnie, chodzisz jak w jakimś, jak jakiejś tibijce.
Siema, co
Krainy
Wygląda jak
tam
dwa
Sword and
kanibal znak
D.
Sandals.
zapytania dwukropek trzy.
Azdowski, dobra, nie, czekajcie, idziemy, idziemy sos przejrzeć, bo ja nie wiem, odpalam sobie swój kanał, no co jest?
Hej,
Bez komentarza.
Ale że boostujesz taka.
tu znowu
Bez kitu, ja nabijam <laughs> wyświetlenia po każdym tym. Dobra, czat. Yy...